Najlepsza pizza nowojorska. I tu mamy klasyczną margaritę jeszcze.
Nie uwierzysz.
Co?
Tak nam nasrał. Ona to nawet nie jest chociaż odrobinę podobna do siebie.
No dobrze, moi drodzy, czwarta pizza dzisiaj, więc spróbujemy. Dzień dobry, moi drodzy, kolejny dzień w Nowym Jorku, czyli smacznego Nowego Jorku. Bardzo nam się podoba ta nazwa swoją drogą. No i co, zaczynamy. A zaczynamy od...
Pizzy i to najwyżej ocenianej pizzy, takiej $1 pizza. Ogólnie to jest umowne, bo to już nie ma tak, że to jest za $1 faktycznie, ale są to takie slice'y pizzy i idziemy do restauracji, która jest najwyżej oceniana. I dzisiaj cały dzień będziemy jeść tylko pizzę właśnie z tych takich $1 pizza.
Tak, będziemy oceniać, będziemy oglądać, no i wiele, wiele innych, także idziemy i zapraszamy was na odcinek. No to słuchajcie, próbujemy. Najlepsza pizza nowojorska. Przynajmniej tak, takie są oceny w Google. No i tak twierdzą gwiazdy tutaj wiszą na zdjęciach. I są cytaty z gazet i różnych innych miejsc. Pizza wygląda tak. Słuchajcie, próbujemy pierwszego kęsa. No mocno serowa. No na pewno nie jest to włoska pizza. Umówmy się. No ale jest to bardzo dużo sera, bardzo dużo pomidorów. Słona, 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 mocno. Ale ciekawa, bardzo fajna. Czy najlepsza w moim życiu? Nie wiem. Jestem ciekaw, co Klaudia powie. Jadłem lepsze. Ale no w końcu to jest pizza nowojorska, więc pewnie się nie znam. Spróbujemy jeszcze trochę dzisiaj i zobaczymy. No jak na razie super. I pachnie. Tylko ona pachnie.
Słuchajcie, mówi się, że pizza nowojorska jest bardzo dobra ze względu na sos pomidorowy, a sos pomidorowy jest dobry, ponieważ, uwaga, wszystko zależy od tej wody, która jest tutaj w Nowym Jorku. Takie słyszałam opinie, ale no próbuję. Ja mam tutaj z salami. One wyglądają bosko, są tłuste i pachną też dobrze. Słona, chrupkie jest to ciasto, ale chyba faktycznie jadłam też lepsze w życiu. Spodziewałam się tego, że ten ser po prostu będzie się ciągnął jak jakiś szalony, ale no nie jest tak. Jeszcze dziabnę to salami. Smaczne, pikantne, słone. Są jeszcze przyprawy, możemy do nich podejść. Parmezan chyba, nie?
Parmezan, o kurczę.
Myślisz, że to też jest parmezan?
Myślę, że tak.
O ja.
O kurde, to ja muszę swoją poprawić pizzę.
Tak, zdecydowanie. Dobra, próbuję. Wracamy na miejsce. No fajne jest.
Dobra.
Dobra.
To ja swoją margaritę muszę tutaj doprawić. Okej, czyli popełniłem błąd. Czyli popełniliśmy błąd na początku. Trzeba było ją doprawić właśnie sobie. No bo jednak to była sama margarita, czyli sam ser i sos. No teraz to ona pachnie jeszcze przyprawami, jest super. Ile zapłaciłaś?
8 dolarów?
8 dolarów, troszeczkę ponad.
No, czyli mało ma to wspólnego z 1 dollar pizza, no bo zapłaciliśmy 8 za dwa kawałki, czyli ta kwota 1 dollar jest umowna. No ale będziemy jeszcze w paru miejscach i będziemy próbować. I tyle. A, no i będziemy porównywać, która była najlepsza w której restauracji, w knajpie Nowego Jorku, która jest najlepsza pizza. Według gwiazd Star. No, zobaczymy. Nie przejedliśmy się za bardzo, tak stwierdzamy, więc będziemy mieli dużo miejsca na próbowanie dzisiaj tych slice'ów pizzy.
Tak. A żeby wam udowodnić, że jest ich pełno, to właśnie mijamy kolejne.
Tak, no kolejna miejscówka. Także trochę tego jest na mieście. No a teraz słuchajcie, coś dla fanów sportu i NBA. No bo idziemy zrobić tour po Madison Square Garden i w ramach naszego New York City Passa. Jest to jakby też fajny tip dla was, że jak go wykupicie, no to tam jest bardzo dużo opcji. No i dzisiaj idziemy właśnie ten tour zrobić i mamy nadzieję, że będą miejsca i będzie można i tak dalej. Także idziemy do hali. No niestety nie wejdziemy dzisiaj, znaczy wejdziemy, dopiero trzecia, czwarta, z tego względu, że Akademia Policyjna Nowego Jorku ma dzisiaj graduate i mają tam imprezę. Madison Square Garden jest zamknięte i trzecia, czwarta pani nam powiedziała, żebyśmy wrócili do hali, więc my chyba wskoczymy w metro.
Rack it up, I got a bit of the bank to make me a safe house. Shake it up, she got her hands on her knees and she bringing the cake out.
Nie mamy pojęcia, kim jest pan.
Nie mamy bladego pojęcia, ale to jest beka, że weszliśmy do metra i od razu tada! <laughs> Także śmiesznie, aż musieliśmy podejść i zrobić zdjęcie.
Smoke it up, I got some gas, some packs, I'm up in the greenhouse. Ball it up, I'm with the gang, we taking shots off the
Słuchajcie, jesteśmy w metrze. Wcale to nie była taka łatwa sprawa w sumie, jakby się człowiek zastanowił. Pojedynczy przejazd, taki kupiony po prostu, kosztuje 3 dolary, więc naprawdę dużo. Musimy obczaić jakąś kartę taką może na metro. Zobaczymy. Widziałam, że jest jakaś aplikacja. No i ciężko nam było znaleźć w ogóle, czy my jedziemy na downtown, czy uptown, czy gdzieś tam, o Boże. Ale w końcu nam pomogli. Jesteśmy.
Wbrew pozorom prościej jeździ się metrem w Japonii.
Tak.
I to jest prawda. W Japonii, w Tokio dużo, dużo prościej jeździ się metrem.
No.
Z naszych obserwacji pierwszych. No ale
Tak, bo tam są linie, że ty idziesz linią po prostu i tyle. A tutaj tak naprawdę nie wiadomo.
tak. No dobra, czekamy i jedziemy.
Na metro.
Jesus peace on my pendant, and we still independent. ISO, yeah, we trending.
Czyli, o wow, czyli tak jak żeśmy myśleli, jesteśmy w tym wielkim, nowoczesnym centrum handlowym i w tej nowoczesnej stacji właśnie przy World Trade Center.
Tak.
No jest kosmiczna, bardzo ładna, biała.
Biała, <laughs> bardzo biała. Słuchajcie, żeby nie było, doczytaliśmy, żebyście wy nie musieli tego robić. Oculus Center dokładnie się nazywa. Tak naprawdę jest to centrum handlowe, które ma od razu stację World Trade Center, tak naprawdę się nazywa ta stacja. Ona do tych punktów nas prowadzi. Była zaprojektowana przez hiszpańskiego architekta i kosztowała 4 miliardy dolarów. I uwaga, miała skrajne opinie, bo niektórzy mówili, że jest za droga jak na to, jak wygląda. I do tego jeszcze miała spore opóźnienia, więc tak nie do końca Nowojorczycy byli z niej zadowoleni. Ale ogólnie efekt końcowy moim zdaniem jest jak najbardziej fajny, bo ona jest po prostu mega biała. I to jest takie dziwne w niej, bo wszystkie stacje są takie bardziej się kojarzą, że są brudne, A tutaj mamy taką śnieżno-białą, czyściutką stację.
No, to porównanie do tego Penn State, gdzie byliśmy i tam bezdomny na bezdomnym i kapiący z sufitu, wiecie, drewniane bele, <laughs> takie klimaty, więc no ta stacja jest kosmiczna, wygląda zjawiskowo.
No. Tak. Ładnie.
No, niestety, okazało się, że bilety są wyprzedane, więc nawet jeśli macie tego New York City Pass, to trzeba przyjść rano, okazać go, stanąć w kolejce, dostać na niego bilet i dopiero wejść do muzeum. No ale zobaczymy sobie te dwa pomniki w formie fontan i drzewo, które tutaj ocalało podczas ataku na World Trade Center. No i tyle. No są takie miejsca, w których nie wejdziemy, bo coś tam, ale wejdziemy później, no będziemy kombinować.
Tak, ale to też wiąże się z tym, że to jest ogromne miasto i ogromna liczba turystów odwiedza je co roku.
No tak.
Dlatego na pocieszenie idziemy teraz na slice pizzy, no bo przecież jak żeby inaczej.
Tak. Także jest tutaj kolejna knajpka, która jest rekomendowana, jeśli chodzi o slice'y pizzy, no i będziemy próbować. That's it? Yeah, that's it. Fajna, trochę inna, nie?
Trochę inna, ale no nie porównujemy, ale też chcemy coś różnie spróbować, nie? Więc no, mam nadzieję, że będzie smacznie.
Pizza, tak jak widzieliście, grubsza tym razem. Troszkę inna. Można było wziąć takiego slice'a, oczywiście cieniutkiego, ale chcieliśmy wziąć grubą pizzę i zobaczyć, jak ona będzie nam smakowała. Ale beka, ta mi bardziej smakuje od tamtej. Już wam mówię dlaczego. Spód jest mega chrupiący, bardzo miękki jest ten ser, do tego to salami, bardzo dobrze jest doprawiona, bardziej intensywny w smaku jest ten sos pomidorowy. Jak się weźmie kęsa, to ona bardzo chrupie, jest tłuściejsza od tamtej i bardziej mi przypomina pizzę Hut w smaku. Może dlatego. Bardzo fajna pizza, dla mnie lepsza od tamtej. Jestem ciekaw, co Klaudia powie, ale no super.
No to biorę dziaba z salami. Nie było przypraw, to jest trochę smutne, bo fajnie było sobie tam dosypywać w ogóle tego, czego już człowiek chce. Próbuję. My zapomnieliśmy powiedzieć ostatnio, bo sobie potem gadaliśmy o tej pizzy, że ona ma bardzo słone ciasto. I nie dość, że samo ciasto w sobie jest słone, ser jest słony, sos pomidorowy jest naprawdę, naprawdę bardzo wyrazisty.
To do tego jeszcze to salami też jest słone i ona w ogóle jest po prostu bardzo, bardzo mocno przyprawiona. Ona w ogóle nie jest totalnie mdła i jest bardzo smaczna. Ja ci powiem, co ona przypomina. Ona przypomina pizzę, którą jedliśmy w Mediolanie w tej sieciówce.
Tak, troszkę tak.
Jest naprawdę bardzo dobra. My zajadamy, bo chyba nie ma co więcej o niej mówić. I też mi smakuje bardziej niż tamta. Tamta była po prostu taka, miałam wrażenie, mokra, a ta jest chrupiąca i puszysta, więc no proszę.
Super. No tu mamy klasyczną margaritę jeszcze. Bardzo zbliżone w smaku są. Nie? Ta ma po prostu pepperoni, a margarita jest po prostu bez pepperoni. No ale obie są super. Na razie dla mnie dużo lepsze od tamtej. No i niestety okazało się, że jesteśmy troszkę ciapciaki.
Tak, bardzo ciapciaki nawet, słuchajcie, uczcie się na naszych błędach.
Nie?
Co się okazało, słuchajcie, opowiem wam przy tych wspaniałych automatach nowojorskich. Otóż można zakupić kartę Metro, Metrocard Unlimited na nielimitowaną liczbę przejazdów, która kosztuje 33 dolary plus 1 dolar za samą kartę, 34 dolary, więc super. Zakupiliśmy ją, teraz będziemy cisnąć metrem wszędzie i lecimy na Brooklyn. Na Brooklyn. Oh yeah! Moi drodzy, czekaliśmy na te dwa kawałki. Dwa kawałki pizzy, 30 minut. Jest to pizza z Di Fara Pizza i uwaga, Somebody Feed Phil. To na pewno kojarzycie tego pana, który podróżuje po świecie i chce zjeść dobrze. I właśnie ta pizzeria była w jednym z jego odcinków, także na Netflixie. Musieliśmy spróbować. Uwaga, tam, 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 wielkie otwarcie. Tadam! No, wygląda, słuchajcie, póki co najbardziej włosko ze wszystkich, które mieliśmy. Wybraliśmy sobie pepperoni i z mushrooms, z grzybami. O, już tracę English, no Polish.
Spróbujemy, testujemy.
Tak, ja widzę tutaj taki fajny stół. Mogę wam pokazać, chcecie? Ja myślę, że to jest stół idealny.
<laughs> Tak, to będzie świetne. Idealnie. Ale jaka tłusta jest, już czuję.
No.
Dobra, próbujemy najpierw tą alla capricciosę, czyli tą z pieczarkami. Bardzo dobra. Tłuściutka. Najbardziej tłusta z tych wszystkich, które jedliśmy. Ten sos pomidorowy mocno bazyliowy, nie tak jak tamte. Więc można powiedzieć, że to jest trzecia pizza, trzeci slice pizzy. A w sumie to szósty slice, bo w sumie mieliśmy po dwa z każdego. I ten sos smakuje też inaczej, zupełnie. Więc to jest ciekawe. No to Najlepsza, bardzo dobra. Bardzo takie fajnie, fajnie spieczone to pepperoni i intensywne w smaku. Fajne. No one są bardzo do siebie zbliżone. Wydaje mi się, że to jest kwestia właśnie tego, że nowojorska pizza ma tak smakować. No i ta z dokumentu Netflixowego smakuje bardzo, bardzo dobrze. No ale wydaje mi się, że te smaki możecie znaleźć na Manhattanie. Nie musicie jechać aż na Brooklyn.
O kurwa, nie uwierzysz.
Co?
Tak nam nasrał. Patrz. Tak nam nasrał. Patrz, patrz, ile ich tam jest tu w ogóle. Tak srajcie mi na pizzę. Ej, nie no, chodźmy spod tego drzewa. Karton osrał. Słuchajcie, że pizza w Polsce, każda pizzeria ma inny jednak ten smak. Zarówno sos pomidorowy, jak i samo ciasto. A tutaj mam wrażenie, że każde ciasto jest tak samo przyrządzone i ten sos też jest bardzo zbliżony wszędzie. I tylko te dodatki się różnią, gdzie weźmy też pod uwagę, że oni bardzo często kładą po prostu parmezan na tę pizzę, więc smak parmezanu doskonale wszyscy znamy, więc ona jest taka bardzo, bardzo, bardzo słona. I myślę, że to jest clue tej nowojorskiej pizzy. <laughs> Bekarz nam osrał. Znaczy, że karton. Myśmy fuksa.
Pytanie też, na ile właśnie, wiecie, wybrali tą pizzerię na potrzeby dokumentu na Netflixie, bo mamy takie wrażenie.
Tak.
Nie, ale jest bardzo pyszna, żeby nie było. My jesteśmy w ogóle, my kochamy jedzenie, więc ciężko, żeby nam coś nie smakowało.
Nie smakowało.
Ale czy na specjalnie na Brooklyn?
Nie.
No. Fajnie, nie? W ogóle sekunda, naprawdę, sekunda i z Brooklynu jesteśmy na Manhattanie przy Times Square, bardzo blisko. Bo okazuje się, że ten Madison Square Garden jest bardzo blisko naszego hotelu więzienia.
Tak wygląda nasz widok z okna. Słuchajcie, pogoda wyśmienita. <laughs>
<laughs> Ja się tak śmieję, bo ono jest takie malutkie z tą pryczą.
A, ja muszę wam nagrać, ja to zrobię w nocy. Nagram wam telefonem, jak pukają kaloryfery, jak ktoś na przykład odkręca wodę w nocy. Tak przerażające.
A tak. Tak, tak. Ale to musicie zostać do końca i tam na samym końcu, w tym małym ekranie bloopers będzie.
Bloopers dla was, no.
Będzie tak, będzie ten taki zawsze tam na końcu, jak zostajecie do samego, samego końca, to te ostatnie parę sekund u nas na filmach jest taka scena, która nie powinna się znaleźć we vlogu albo jest jakimś śmieszkiem. No dobra, New York Knicks. New York Knicks jak zawsze, czyli tak jak dają ciała w sezonie NBA, tak dają ciała i tutaj, moi drodzy. Dostaliśmy informację, że w ogóle nawet nie można wejść do sklepu drużyn, który znajduje się na obiekcie Madison Square Garden.
Kumacie to?
Więc dla mnie to jest porażka po całej linii, więc postanowiliśmy, że pójdziemy sobie do Madame Tussauds, bo mamy w ramach naszego New York City Pass.
Tak, w ogóle... A jest to atrakcja w środku, więc jedyne co nam teraz na chwilę obecną się opyla, że tak powiem.
Dokładnie, i kosztuje 30 parę dolców, a my ją mamy w ramach tego pasa. Dzisiaj jest pogoda średnia, więc sobie skorzystamy. Na sam koniec zjemy pizzę, już tam pizzę z makaronem, też polecaną tutaj i sobie podsumujemy ten pizzowy odcinek, która ta pizza była najlepsza nowojorska dzisiaj.
Z makaronem, ludzie!
I znowu City Pass podziałał elegancko.
Bardzo dobrze, ciśniemy. Słuchajcie, nie tylko gwiazdy, nie tylko Hollywood, ale do tego Marvel i Spider-Man, więc Michael będzie się cieszył. More fun this way, so idziemy po więcej funu. Tak sobie to właśnie wyobrażałam w sumie.
Jest strasznie creepy. Jesteście tego samego wzrostu.
No nie, ona jest niższa. Trochę są takie.
Są trochę przerażające te figury.
No.
Trochę creepy, nie?
Dobra, nie.
A, teraz...
Dobra, to jest super!
To jest świetne.
Uwielbiam to!
Dawaj, no. Jakieś przemyślenia? Ci się podobało?
Tak jak się tego człowiek spodziewa, to tak jest po prostu, czyli jest trochę cringe'owo, ale ogólnie było fajnie.
Spoko. Fajnie. Nie jest to warte 30 dolców, ale warto jest tutaj przyjść w ramach tego zabicia czasu.
Absolutnie. Zabicie czasu, jeżeli macie złą pogodę.
No i jeśli macie New York City Pass, to po prostu przyjdźcie tutaj, bo fajnie. No dobrze, moi drodzy, czwarta pizza dzisiaj, więc spróbujemy. Ja zacznę od klasyka, czyli margaritę, ale sobie ją, słuchajcie, parmezanem tutaj. Ale kurczę, fajne i widzicie, ale to jest elegancka. Co za beka. No to jest niemożliwe. Słuchajcie, czwarta pizza i czwarty raz coś innego. Naprawdę. Bardzo pyszny ser. Rewelacyjny. Sos jest bardzo dobry, taki intensywny w smaku, mocno pomidorowy. No, bardzo chrupiąca, ale delikatna, nie tak mocno twarda, tylko właśnie jest taka do zjedzenia. Zobaczcie na te rogi. Tamte były bardzo twarde, a to jest bardzo miękkie to ciasto.
Jo, powiem wam, że będzie bardzo ciężko wybrać najlepszą nowojorską pizzę w dzisiejszym odcinku. No i pizza, na którą żeśmy specjalnie przyjechali. Czyli pizza z serem. Jest taka ciężka.
Z makaronem.
Z makaronem, przepraszam. Każda jest z serem oczywiście. Próbujemy. Dobra, oficjalnie zakochałem się w tym kawałku pizzy. Jest przepyszna. Jest rewelacyjna. Bardzo delikatna, taka kremowa. Wręcz bym ją nazwał taką pizzę, coś w rodzaju carbonare. Czyli taka carbonare na cieście. No i ostatnia, zaraz Klaudia będzie tutaj wam oceniać, próbować. To jest blue cheese, pan nam tak powiedział. Ten polany.
Kurczaczkiem.
I to jest kurczak Kentucky. Bodajże jakoś tak. Ale to jest pyszne. Mega chrupiący, soczysty kurczak. Jakby ktoś wam położył KFC na pizzę i do tego ten ser ciągnący się i ten blue cheese w formie takiego roztopionego sera. No bajka. Wszystkie trzy są bajeczne. Dla mnie chyba będą najlepsze. Ze wszystkich czterech dzisiaj to ta pizzeria będzie najlepsza. To będzie najlepsza nowojorska pizza. Dla mnie.
Jak Michał powiedział, że to jest kurczak tak jakby z KFC, to ja chciałam już zacząć od tej, ale spytałam, od której zacząć? On tak jak ja, więc zaczynam od już posypanej parmezanem i oregano pizzy czystej margarita. Wiem co. Ten ser jest bardzo dobrej jakości. Jest chyba trochę lepszej jakości niż do tej pory jak jedliśmy. Może dlatego nam się wydaje, tudzież po prostu jest dobra ta pizza. Taki czuć takim mocnym, troszeczkę ostrzejszym smaku serem. Bardzo smaczna. Próbuję z makaronem, którą Michał, Boże, jak ona jest ciężka. Ten makaron nie jest al dente, jest ugotowany tak naprawdę w sam raz, że jak się rozpływa razem z tym serem i z tym sosem, bo tutaj jest jakiś naprawdę kremowy, delikatny sos, ale nie tak mocno serowy, tak jak na tej pizzy margaricie. Na margaricie był mocniej serowy. No i pokaż mi tego kurczaka.
To będzie ci smakowała najbardziej moim zdaniem.
Da? On jest ostry jak kurczak z KFC. Ten kurczak. Dlatego jest, o Jezu, ale wiecie co? Jest przepyszny, bo jest w końcu coś pikantnego, bo tutaj ciężko jest o jakąś taką dobrą pikantną rzecz, amerykańską pikantną rzecz, bo to wszystko jest bardziej oblane serem i tłuszczem, ale ta jest na drugim miejscu, na pierwszym jest ta, bo ona po prostu była tak, jakbym miała opisać nowojorskie wymysły kulinarne, to bym powiedziała, że to jest to. Genialne, bardzo, bardzo smaczne.
No i margarita też dobra, nie?
No i margarita też dobra. No, fajnie.
Lokali to która najlepsza?
Najlepsza, ten lokal najlepszy, zdecydowanie.
Ten lokal najlepszy nam się wydaje. Ze wszystkich czterech powalają te trzy pizze.
Aha. Tak.
Koniecznie, to rekomendacja. Wow.
Ojej, no, ale fajnie.
Rozwalona głowę mamy.
Słuchajcie, jaka kolacja wspaniała.
Także moi drodzy, dzisiejszy dzień był mocno pizzowy, a o to nam chodziło, żeby spróbować amerykańskich pizz. No i dla mnie Moim zdaniem najlepsza była ta ostatnia pizzeria. Najlepsze były te pizze.
Zdecydowanie, w ogóle totalnie Wam polecamy. Na szczęście jest to dosłownie 11 minut do naszego domu, także my już właśnie zmierzamy do naszej celi i się z Wami żegnamy.
<laughs>
Tutaj widzicie podsumowanie tego, ile oczywiście wydaliśmy i poprosimy o komentarz pizza. No jaki inny mógłby być?
Dokładnie. Piszcie nowojorska pizza w komentarzu.
Tak.
Nie wiemy, czy nas było widać, pewnie przez chwilę trochę nie, bo tutaj ciemno. No ale nie chcemy kończyć w tym hostelu, bo tam nie wygląda to ciekawie.
Jest tak smutno.
O, pan nas puszcza. Dobra, moi drodzy, to co? Do zobaczenia. Albo w podróży.
Albo w restauracji. Cześć.
Cześć.